No witam. Dzisiaj taki dość świeży temat, chociaż już parę dni minęło od opublikowania wiadomości właśnie na ten temat. Mianowicie kontrola Inspekcji Handlowej wraz z Urzędem Ochrony Konkurencji i Konsumentów kotłów na paliwo stałe. Tutaj widzicie, jest to bezpośrednio ze strony UOKiK-u, więc to jest źródło bardzo wiarygodne. No i może przejdźmy do konkretów, bo tutaj to jest taki wstęp. Przeczytamy sobie parę akapitów. Kontrola formalna polegała na sprawdzeniu oznakowania produktów, w tym znaku CE, poprawności deklaracji zgodności, kompletności dokumentacji technicznej oraz instrukcji obsługi. Równocześnie inspektorzy zanalizowali, czy producenci na swoich stronach zamieszczają wymagane informacje, jak na przykład parametry techniczne, ostrzeżenia, zasady prawidłowego użytkowania, czy te dotyczące demontażu i recyklingu po zakończeniu eksploatacji kotła. Eksperci w laboratorium zbadali, czy podczas spalania paliwa kotły emitują niebezpieczne substancje, cząstki stałe, tlenek węgla, tlenki azotu, organiczne związki gazowe. Sprawdzili także, czy urządzenia mają wystarczająco wysoką sezonową efektywność energetyczną. To parametr, który ma odzwierciedlać rzeczywiste zużycie energii w sezonie grzewczym. Jego niższa wartość to niższa klasa energetyczna urządzenia. I to jest właśnie szczególnie parametr ważny dla Was, czyli oczywiście dla tych, którzy są użytkownikami takich kotłów. No i tutaj czytamy, że wydajność kotła ma wpływ na koszty jego użytkowania. Konsumenci mają prawo do prawdziwych informacji o produkcie, także o jego klasie energetycznej. Dzięki temu mogą uwzględnić także przyszłe wydatki związane z używaniem go i podjąć świadomą decyzję o zakupie, podkreśla prezes UOKiK. No i tutaj się nie można z nim nie zgodzić. To rzeczywiście tutaj to, co wszystko powiedział, to jest prawdą. Wyniki i efekty kontroli. Wśród zbadanych 10 modeli kotłów 4 miały nieprawidłowości, z czego 2 przypadki dotyczyły wyłącznie kwestii formalnych, a dokładnie błędnie sporządzonych deklaracji zgodności i braków w instrukcji obsługi. Badania laboratoryjne wykazały zaś, że 2 modele nie spełniają wymogów dotyczących sezonowej efektywności energetycznej. Ich wydajność była niższa niż zadeklarowana przez producentów, co mogło prowadzić do większych kosztów eksploatacji. Trwają postępowania administracyjne, które mogą zakończyć się wycofaniem z obrotu kwestionowanych urządzeń. I prawidłowo uważam. Wreszcie może można powiedzieć, że zaczęli myśleć o konsumentach, tak? Czyli o O odbiorcach właśnie takich urządzeń. Producenci kotłów, które miały błędy formalne, na przykład braki w dokumentacji, mają obowiązek podjęcia działań naprawczych, czyli jej uzupełnienia. Szczegółowe informacje można sprawdzić w raporcie kontroli oraz wykazie sprawdzonych produktów. I ja sobie tutaj, wiecie, ściągnęłam ten raport. Wam tylko tak po prostu taką migawkę pokażę tego, bo oczywiście możecie sami sobie go ściągnąć, jak za chwilę zobaczycie adres strony. To znaczy, to jest uokik.pl i tylko, że chodzi mi o dokładny adres, tak, już po prostu prowadzący bezpośrednio do tego artykułu. No to sobie możecie zatrzymać filmik i zawsze tam spisać, czy od razu w klawiaturę po prostu to przepisywać. W każdym razie zobaczcie, ten raport tak wygląda. Ma 16 stron i jest w miarę tak przyjaźnie sporządzony. A tutaj jest wykaz tych urządzeń, które skontrolowali. I na przykład też myślę, że dosyć, dosyć przejrzysto to zrobione jest. Zobaczcie, tutaj jest zdjęcie, tutaj jest model, podmiot odpowiedzialny, czyli producent, tak, albo dystrybutor, no to też może tak być. Oznakowanie i dokumentacja, no i tutaj też od razu jest napisane, że nieprawidłowa instrukcja obsługi na przykład, tak. Wyniki badań laboratoryjnych, to jest kolumna, która właśnie Was jako użytkowników, ewentualnych użytkowników tych kotłów najbardziej interesuje. Sezonowa efektywność energetyczna ogrzewania niezgodna z deklaracją producenta. I to oznacza właśnie ten przypadek, że ten kocioł tak naprawdę no, jest bardziej, zużywa więcej niż zadeklarowano, co jest bardzo szkodliwe właśnie dla tych, którzy go użytkowują, tak? No i tu jest podjęte działania, wniosek o wszczęcie postępowania administracyjnego. No i tak jak sobie prześledzić można, to rzeczywiście tych takich przypadków nie do przyjęcia jakby, tych, gdzie ta kolumna tutaj jest niezgodna z deklaracją, to są tylko dwa, znaczy tylko, no w sumie to wiecie, na 10 to nie jest aż tak może mało, nie? No ale reszta jest tu zgodna, jak sobie można spojrzeć, o, widzicie, no tam już nie będę dalej do końca jechała, ale tutaj też jest w tej kolumnie o dokumentacji, też są nieprawidłowości, tylko że ja uważam, że to już jest znacznie jakby mniejsze przewinienie, no bo owszem, instrukcja jest bardzo, bardzo ważna, ale z drugiej strony no na pewno nie jest to ważniejsze niż właśnie to, żeby podawać prawdziwą energetyczność danego urządzenia, tak? Efektywność energetyczną oczywiście, o to mi chodzi. No i co, wracając do tego artykułu, tutaj jeszcze są takie porady dla konsumentów, dobre, praktyczne.
Przy wyborze kotła na paliwo stałe weź pod uwagę rodzaj paliwa, którego zamierzasz używać: węgiel, drewno, pelet, brykiet i tym podobne. Węgiel i drewno, tak od siebie dodam, nie polecam już, bo za chwilę przecież nie będzie tego w ogóle, tak, więc no po co. Wielkość ogrzewanej powierzchni. Wybierz urządzenie odpowiedniej mocy i pojemności, no to tak, to na pewno. Sprawność kotła. Wyższa sprawność oznacza lepsze wykorzystanie paliwa i niższe koszty eksploatacji, no to oczywiście, że tak. Czy na kotle są dane producenta, importera oraz znak CE. Pamiętaj, że instalacja i serwisowanie kotłów powinny odbywać się zgodnie z wytycznymi producenta, a wykonywać powinni je uprawnieni specjaliści. Tak, no i oczywiście dodałabym jeszcze tutaj, że w ogóle przed wymianą, jakąkolwiek wymianą źródła ciepła, naprawdę, słuchajcie, warto jest, jeżeli nawet nie audyt energetyczny zrobić sobie w mieszkaniu, to chociaż doradcę energetycznego zaprosić i żeby po prostu tak ogólnikowo spojrzał na to wszystko i udzielił jakiś porad. To jest tańsze niż audyt, chociaż nie jest na pewno tak dokładne, od razu trzeba to powiedzieć, nie jest tak dokładne i tak jakby indywidualnie, nie jest to tak indywidualne podejście jak audyt, ale zawsze też już może coś dać, więc naprawdę zachęcam Was, żeby przed wymianą źródła ciepła no, zrobić sobie taki albo ten audyt, albo tego doradcę zaprosić i jeżeli będzie trzeba, no to po prostu odpowiednio jeszcze docieplić ten dom albo inne elementy tam po prostu wstawić, w miarę możliwości oczywiście, tak? Wiecie, no tutaj ja już się będę powtarzać któryś tam raz z rzędu, ale zresztą nie tylko to ja mówię, jeżeli zajrzycie sobie na kanał Glob Energia, to tam jest to naprawdę kanał specjalistyczny, gdzie wiele fachowców się wypowiada, ekspertów i oni tam właśnie od jakiegoś czasu szczególnie podkreślają właśnie to, że budynek musi być dobrze przygotowany do tego, żeby mieć te nowe jakby bardziej ekonomiczne źródło ciepła, ponieważ jeżeli nie będzie dobrze przygotowany, to to źródło ciepła nie będzie ekonomiczne, tylko nawet zdarzają się przypadki, że po prostu więcej wydatków jest na to właśnie na ogrzewanie tego domu niż podczas ogrzewania tym starym źródłem ciepła, naprawdę. Więc to jest bardzo ważne tak naprawdę. Słuchajcie. Tutaj jeszcze jest inna sprawa, jeśli chodzi o tutaj o ogrzewacze pomieszczeń typu koza, ale wiecie co, ponieważ właśnie mój program nagrywa tylko do 10 minut, to myślę, że po prostu zrobię oddzielny filmik na ten temat, bo tutaj też jest jeszcze właśnie, już są jakieś tam informacje na temat tego badania, mimo że ono nadal jeszcze trwa. I też bym chciała przedstawić Wam, więc myślę, że w oddzielnym filmiku już to zrobię. Po prostu zaraz w następnym tym, po tym, który teraz nagrywam. Na teraz Wam już na razie bardzo dziękuję, bardzo zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, wszelkie reakcje Wasze mnie bardzo cieszą. Oczywiście, no jeżeli są, wiecie, w ramach takiego przyjętych jakichś net etykiety, <laughs> przepraszam. No i co, miłego wieczoru czy poranka, tam, no zależnie od tego, kiedy słuchacie, i do następnego.